W poniedziałek mieliśmy święto kota. Co dostały nasze kociaki ze schroniska?
Dzień dobry, witam Państwa. Nasze kociaki jak co dzień dostały pyszne jedzonko i smaczki. My staramy się codziennie celebrować ten dzień dla naszych zwierząt, ale myślę, że tutaj też dużo głasków i przytulasków od pracowników i od wolontariuszy, którzy w ten dzień odwiedzili nasze schronisko.
Kotka do adopcji. Co o niej wiemy?
Kotka nazywa się Elemka. Przyjechała do naszego schroniska około miesiąc temu, przywieziona z lecznicy dla zwierząt na Szczecińskiej, gdzie trafiła e, zabrana przez Straż Miejską e, i była troszeczkę podziębiona, także tam została zaopatrzona i w momencie, kiedy poczuła się lepiej, trafiła do naszego schroniska. Jest to bardzo przemiła kotka o bardzo pięknym umaszczeniu trikolorowym. E, Zachęcamy do adopcji. Kotka jest dość młoda, jest wysterylizowana, ma wszystkie potrzebne szczepienia, jest zaczipowana. Jak widać zwiedza, także w nowym mieszkaniu na pewno też będzie musiała zaznaczyć swoją obecność i swoje ślady, ale jest bardzo taką indywidualną kotką, dlatego też myślę, że będzie dla właściciela, który daje troszeczkę swobody i takiego dystansu.
Dobra.
Następnym kotkiem, którego chcielibyśmy zaprezentować, jest kotek, którego nazwaliśmy Szampan ze względu na swoje bardzo ciekawe umaszczenie, takie troszkę beż, beżowo-biszkoptowe. Kotek jest około czteroletni, również ma szczepienia i jest poddany kastracji, także gotowy jest już do adopcji. Kotek bardzo też indywidualny, ciekawski. Co zauważyliśmy, bardzo mało mruczy i miauczy. Jest bardzo cichym kotkiem, przynajmniej tutaj w naszych warunkach. Może w domu, gdyby miał jednego właściciela, to się bardziej oswoi i pokaże swoje prawdziwsze oblicze. U nas jest bardzo, bardzo spokojnym kotem, także zachęcamy do adopcji. Też kotek trafił do nas z lecznicy na Szczecińskiej. Szukaliśmy właściciela, ale niestety nikt się nie, nie zgłaszał, nie był zaczipowany, także tutaj nie mieliśmy jakby dużej, dużego pola manewru w poszukiwaniu właściciela, ale jest właśnie bardzo ciekawy ze względu na swoje umaszczenie. Także zachęcamy do adopcji szampana.
Co to za kotka?
Dzień dobry. Jest to Irenka, specyficzna kotka, ponieważ przeszła już sporo w swoim życiu. Miała nowotwór uszu, dlatego tak inaczej wygląda niż pozostałe nasze koty. Nasz doktor tutaj walczył z chorobą. Uszy no, musiały zostać obcięte w taki, a nie inny sposób, żeby kotka mogła przeżyć i funkcjonować dalej. Natomiast poza tym jest to zdrowa, fajna, wysterylizowana kotka, aczkolwiek musi być to kotka, która jest trzymana w domu jako jedyne zwierzę, ponieważ nie toleruje żadnych innych zwierząt. Ma półtora roku, jest bardzo miziasta. To trzeba podkreślić. Jak się przywiąże do człowieka, to naprawdę domaga się, wręcz wokalizuje to, że ona chce być głaskana, przytulana, ona chce chodzić po, po pomieszczeniu.
Także to jest taki kot, który, któremu trzeba będzie poświęcić sporo czasu, ale takiego miłego czasu, czyli na przytulaski, na głaski i tym podobnych rzeczy. Półtora roku ma, jest wysterylizowana, jest przygotowana do adopcji, więc serdecznie zapraszam do adopcji naszej Irenki. Proszę się nie zrażać jej wyglądem, takie koty kochają jeszcze bardziej.
Przedstawiamy Maję, kotka około czteroletnia. Wróciła do nas z adopcji niestety w domu, w którym mieszkała. Właściciel miał tak silną alergię, która jakby ujawniła się dopiero po jakimś czasie. Niestety musiała wrócić do nas. Prześliczna koteczka, bardzo miziasta, ze kompletem szczepień, oczywiście wysterylizowana, gotowa do adopcji. Mieszkała w domu też z dziećmi. To jest też moim zdaniem cenna informacja, gdyby ktoś chciał ją adoptować, a posiada dzieciaczki w domu, to, to tutaj kotek układał się z dziećmi bez zarzutu. Bardzo fajna, teraz jest troszeczkę wystraszona, wiadomo, szuka swojego miejsca, ale bardzo godna polecenia kotka. Jeżeli ktoś lubi koty takie na kolanka, do poprzytulania, to jak najbardziej.
Mamy tutaj przed sobą pieska o imieniu Molly. Jest to sunia około dziesięcioletnia. Została do nas oddana ze względu na trudną sytuację rodziny, u której mieszkała. Jest to pies typowo domowy. Jest to typ psa, który potrafi wczuć się w sytuację, ponieważ kiedy wymaga tego sytuacja, ona potrafi być spokojna, opanowana, ale tak jak psy, potrafi bardzo pokazywać swoje emocje, w sensie cieszyć się, ale cieszyć się taką całą sobą, e, ogonek, łapki, uszka, wszystko wtedy w niej się cieszy i to widać. Natomiast muszę zaznaczyć, że jest u nas bardzo krótko, bo jest około miesiąca, ale jest nieufna do obcych. Na początku musi zdobyć zaufanie, żeby oddać całym sercem się później dla swojego własnego opiekuna, który będzie chciał ją zaadoptować. Zachęcamy do adopcji naszej Molly, ale jest to pies, który nie lubi kotów. Do dzieci tak, do innych zwierząt, a szczególnie do kotów. Z psami bywa różnie, natomiast jeśli chodzi o koty, no jak większość psów nie, nie toleruje obecności i, i wtedy może skończyć to się nieprzyjemnie zarówno dla Molly, jak i dla takiego kota. Zachęcam bardzo do adopcji naszej Molly, odwiedzenia naszego schroniska i e, zapoznania się z nią. E, I wiem, że zdobędzie czyjeś serce, bo nasze od razu zdobyła swoją osobowością. Przedstawiamy Państwu e, sunię o imieniu Tequila.
E, Jest to pies w typie owczarka niemieckiego. Bardzo dużą furorę zrobiła podczas naszej akcji na, w centrum miasta na deptaku. Wszyscy byli nią zachwyceni, więc tutaj namawiam do tej adopcji, polecam serdecznie, aczkolwiek osoba, która zdecyduje się na adopcję naszej Tequili, musi pamiętać o jednym, że Tequila musi być jedynakiem. Nie toleruje innych zwierząt. Ma sześć lat i myślę, że już no, nie pozbędzie się tego nawyku, że inne zwierzęta po prostu jej przeszkadzają. Trafiła do nas z gminy, jest też stosunkowo niedługo, bo jest u nas od grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc jest to taki okres dosyć krótki i fajnie, gdyby już znalazła ten dom, bo nowy właściciel mógłby ją sobie jakby wychowywać tak, jakby on chciał. Jest posłusznym psem, chodzi ładnie na smyczy, chodzi na spacery. Mamy taką wolontariuszkę, która jakby najwięcej czasu poświęca dla naszej Tequili. Jest posłuszna, potrafi usiąść na, na komendę, także jest psem, który może mieszkać w domu, chociaż z doświadczenia wiem, że owczarki niemieckie nie bardzo lubią mieszkać w domu, ale są takie, które mieszkają. Więc nasza Tequila może mieszkać w domu, natomiast uwielbia wychodzić na zewnątrz, uwielbia spacery, uwielbia kontakt z człowiekiem. I tutaj, tak jak mówiłam, podczas tej akcji naprawdę większość mieszkańców naszego miasta była zachwycona Tequilą. Także myślę, że będzie duża szansa na znalezienie dla niej domu, mimo że to jest duży pies.